Czy jestem dupką za powiedzenie mężowi, żeby nie pił już piwa? Mój mąż 40 lat pije sporo piwa. Nie sądzę, żeby był alkoholikiem, ale pije i pali każdego dnia. Są dni, w których wypija do 3 piw, a jeśli jest ze znajomymi, zdarza się, że wypija więcej. Gdy wrócił wczoraj wieczorem z pracy, usiedliśmy do zwyczajnej rozmowy w kuchni, podczas której wypił 3 piwa w niecałą godzinę. Jego oczy były szkliste, twarz czerwona, bełkotał trochę i mogłam po prostu stwierdzić, że jest w połowie pijany. Więc kiedy poszedł otworzyć czwarte, powiedziałam mu, że chyba już nie potrzebuje kolejnego piwa, z czego wywiązała się duża afera. Powiedział, że nie powinnam zwracać na to uwagi i że jestem chyba jedyną osobą, która uważa, że jest w tym coś złego. Nie uważa, że to wpływa na jego zdrowie lub sprawia, że zachowuje się inaczej, ale ja się z tym nie zgadzam. On przedstawia mnie jako marudę, której sprawia przyjemność mówienie mu, co ma robić i że to ja jestem problemem. Mamy 6-letniego syna, więc martwi mnie to, że mój mąż nie może po prostu ograniczyć spożywania piwa. Martwię się również, że daje zły przykład i pokazuje mojemu synowi, że to normalna ilość, którą należy regularnie pić.
Mhm.
A może po prostu przesadzam i jest okej. Czy jestem dupką i powinnam po prostu zamknąć się i pozwolić mu pić tyle piwa, ile zechce?